Puszczaj. To się wszystko nagrywa. Pan jeszcze się, pan się jeszcze nie przedstawił, co najlepsze.
Świetnie. Ja już panu się na początku.
I pan, pani również się nie przedstawiła.
Ja się na początku panu przedstawiałem, nie muszę tego robić kilkukrotnie.
Nie, nie przedstawił się pan. Szkoda, że pan się nie przedstawił.
Ja już panu się przedstawię na samym początku.
Pani się nie przedstawiła. Czemu pani mój dowód trzyma w ręku, skoro pani mi się nie przedstawiła?
Dawaj kajdanki. Już mi się zaczyna denerwować. Ja już panu ostrzegam nieraz.
Pomocy!
No co oglądałeś?
Udusi go człowieku.
Odklep! Odklep w ziemię.
Odklep.
No co?
Odklep w ziemię, to puszczę.
To puść, kurwa. Nie, bo ty mnie za...
Dawaj rękę. Dawaj rękę.
A za to jestem zatrzymany, kurwa.
Dawaj rękę, drugą to cię puszczę.
Nie, bo...
Dawaj rękę. Powiedziałem ci, wykonuj polecenia.
Ja... Jakie polecenie mi, kurwa, wydałeś? Jakie? Pytam ciebie.